Siemanko, z tej strony Damlar. Jest dzisiaj ze mną.
Minecraft Marko!
Dzisiaj jesteśmy na jego świecie. Mia- Wielkie Miasto Survival.
Tak.
I zaprosił mnie tu, tu żebym z nim razem nagrał ten odcinek. Teraz.
To może pójdziemy yy, gdzieś daleko poszukać różnych miejsc.
A czemu daleko?
Albo dzisiaj zbudujemy dla ciebie dom.
Skoro to jest miasto, to myślę, że tu gdzieś blisko bym się wybudował.
No tak.
Nie wiem, najpierw może drewno zbierę, bo nie mam żadnych narzędzi.
E, da, dam, dam dla ciebie siekierkę drewnianą. Używaną. Właśnie.
O, dobra, dzięki. Są trochę lagi, bo kiepskie połączenie internetowe.
Tak.
Niestety, musimy tak grać. No ale jakoś damy radę. <coughs> Dobra. Yy, tu widziałem, że jest pustynia, tam dalej jest mesa, a wybudowałeś się na biomie sawanny.
Tak. Tak.
Hmm. To nie wiem, ja sprawdzę po drugiej stronie góry, co jest.
To ja ci pomogę.
Yy, gramy na jakim przetrwaniu, czy...
Na przetrwaniu.
No tak, ale poziom trudności jak jest?
Na razie pokojowy, bo...
Normalny? Aha, czyli na razie nie będę, nie będę głodniał, ale...
Tak. Musimy najpierw wszystkim zapewniać bezpieczeństwo i jedzenie. Za tą górką jest pustynia.
No trochę mi się świat nie wczytuje.
I ci powiem współrzędne. O, jestem tutaj. Na górce.
Hmm.
Kurczę. Oj, zabolało.
W sumie jakby tak trochę...
Ej, ale tu, patrz, co tu jest.
<coughs> y, to jest... Jeszcze nie widzę. No widzę, że jest pustynia. O! Studnia.
Tak, właśnie.
No nie wiem, czy tam... Czy z tej strony bardziej, czy z tamtej.
Można się tutaj wykąpać.
Jeszcze z tej strony zobaczę.
Jak chcesz mam terakotę, to, to ci dam do budowy domu.
No. Nie, wiesz, ja sobie mogę nawet sam zebrać, tylko... Oj.
Tutaj w górce możesz też zamieszkać.
No właśnie myślę tak, że albo się gdzieś wkopię, albo zaraz przy górce i też, też trochę użyję tej góry jako strefy domowej. Bo nie chce mi się na samej górce stawiać jakiegoś domku. Bardziej przy górce w zboczu góry mieć jamę. Taką wykopię sobie jamę i, i później zapełnię jakimś drewnem, y, kamieniem i, y, i, i gliną, która jest teraz terakotą.
No. No tak, tak.
Bo kiedyś to była glina utwardzona.
Tak.
<clears throat>
Dam ci terakoty wszystkie. Już ci daję.
mm. Czekaj, tu tak wygląda z tej strony.
No, jeszcze nie wziąłeś białej terakoty. Ale to tylko osiem.
Mm. Czekaj, bo ty tu gdzie stoisz, to akurat jest niewczytany teren.
No właśnie, no i...
Więc nie widzę.
Poczekaj, bo tu le już leży, ja ci nie biorę.
O, dostałem czerwonej, białej.
E, biorę?
Białej? Nie. Wy, wy, wydawało się takie białe, bo jak podciągałem z, z tego miejsca, które jest niewczytane. <clears throat> Że wydawało się... O, tu jest biała.
No. Nareszcie.
Tylko wpadłem troszkę. <coughs>
Oj, noc się robi. A mam tylko jedną wełnę.
No to na, jak na razie nie ma potworów, to nieźle.
Może... No.
Jakoś dam radę. To znaczy, damy radę. No.
Jeszcze takie... Dam jeszcze drugi dzień i tyle.
No nie mogę podnieść. Halo?
Jak nie możesz podnieść, już masz.
Tak?
No.
No ale ja jeszcze... O, dobra, już mam.
U mnie, u mnie już masz.
Aha, osiem sztuk.
Tak.
<laughs> Myślałem, że więcej, dobra, ale...
Mogę zdobyć, pójdę na mapę.
Nie, ja, ja sobie zdobę-, zdobędę, tylko myślałem, że więcej rzuciłeś teraz od razu.
To gdzie idzie?
Ym, myślę, w, w, który, w, w, z której stronie się wkopać.
Mhm.
I chyba by, by ta strona był, byłaby najlepsza.
Tu sobie trochę wyrównam to. Tu sobie też spłaszczę tu tego.
Mhm.
Zrobię z tej strony schodki. Tu zrobię taki balkon, taki... Tylko że zamknięty balkon, taki jakby domowy balkon.
No, tak. Tak.
Z tej strony schody. Tu w jedną stronę, później w drugą. Tu tego, tu będzie piwnica. I tam będzie też jakiś pokój. Za schodami.
O, widzę owce.
Nie wiem, tu ma jakiś magazyn, tu jest sypialnia.
Ej, ej, są tu dwa owce. Będziesz miał y, łóżko. Tylko nie wiem, jakiego koloru chcesz. Chyba że biały.
Hmm. Widziałem żółte kwiatki.
Żółte? Chcesz łóż żółte łóżko.
Jest, jest kwiateczek.
Już masz jednego.
Mhm, mam.
To ci daję wełnę. Yy, drewno masz, no to będziesz miał łóżko. I będziemy musieli jeszcze oczekiwać na kilku graczy, którzy też wejdą. Kiedyś. Może w innych odcinkach.
Mhm.
Enchanty na S M Pro można zrobić jakieś enchanty i redstone, jakieś pułapki.
O, kaktus, może zielony kolor będzie?
A to by dopiero trzeba przepalić, żeby był yy, zielony barwnik.
Tak, właśnie. Tak. I wtedy będzie można zrobić sobie zielony, zielony ten dom. Taki fajny.
Śmiaki, śmiaki.
No można by, ale...
Na, na Messengerze mi napisz.
Dobra, mam łóżko. Jeszcze sobie zrobię barwnik. I mam żółte łóżko.
No, na razie jeszcze nie mam koloru łóżka, ale będę miał zielony.
A masz dla siebie wełnę?
Mam łóżko.
Aha, masz już łóżko.
Tak.
Tu jest jeszcze jakaś owca. Jest.
Ju, już po pierwszym odcinku. O, wywaliło.
Oj, widzimy się za chwilkę.
A może ten... Y...
No, niestety nie udało nam się y, połączyć. Więc y, kończymy odcinek. Łapkujcie, subskrybujcie.
E, chcesz żelazny miecz?
Zostawcie komentarz i dzwoneczek, żeby was materiał nie ominął nas kolejny.
Dobra, czekaj, ja, ja A tutaj było w skrzynce.
Mhm.
To mm, ja mam kamień.
<clears throat> No i to by było na tyle. Trzymajcie się. No i cześć.
Pa.